Kiedy myślimy o równaniu kwadratowym z parametrem, myślę, że większość osób przygotowujących się do matury z zakresu rozszerzonego widzi wzory Vieta. I faktycznie większość zadań maturalnych, jeśli już jest z zakresu funkcji kwadratowej, zadań z parametrem, związana jest z wzorami Vieta. A jakie mogą być inne możliwości? I tutaj chcę Wam przedstawić pewne zadanie. Samo równanie wygląda niegroźnie. Dla jakiej wartości parametru m równanie, tak jak widzicie, x kwadrat dodać m minus 1x plus 4 ma dwa różne pierwiastki mniejsze od 4. Nie pojawiają się tu wzory Vieta, natomiast wiemy, że x1, x2 są różne, istnieją i są mniejsze od 4. Tak? Nie jesteśmy w stanie tutaj wykombinować żadnych wzorów Vieta. Co robię? Oczywiście na maturze, jeśli wiem, że są dwa różne pierwiastki, zapisuję, że a jest różne od zera, delta musi być większa od zera. Jeśli one są różne, delta jest większa od zera. Gdyby były po prostu dwa pierwiastki, moglibyśmy napisać, że delta jest większa bądź równa 0. Pamiętajcie, przy delcie równej 0 pierwiastki są dwa, identyczne. Mówimy o tym, że to jest pierwiastek dwukrotny. No dobrze, a teraz co z pozostałymi warunkami? Z pozostałym warunkiem nie wiadomo. Mają być mniejsze od 4, obydwa pierwiastki. Czyli jakby to coś, co się pojawi, musi zawsze. A teraz co zrobię dalej? Wspomnę jeszcze tylko, że tak, warunek ten pierwszy jest spełniony, bo a jest jedynką. Tu napiszę a jest 1, czyli warunek jest spełniony. Spełniony. Mogę dorzucić, to z tego wynika, że mamy m rzeczywiste, jeśli chodzi o ten pierwszy warunek. No dobrze, drugi warunek sobie rozpatrzę, natomiast chcę mieć komplet warunków. Co robię, kochani, w takiej sytuacji, jeśli wiem, że pierwiastki mają być mniejsze od 4? Na początek robię wykres, tylko dla siebie, pomocniczy. Ramiona paraboli są w górę i tego jestem pewna. Wiem także, że obydwa pierwiastki, jeszcze raz Wam pokażę, mają być mniejsze od 4. Oznacza to, że czwórka jest sobie powiedzmy gdzieś tutaj. I teraz jakie warunki zapisuję? Słuchajcie, żeby sytuacja wyglądała tak jak na tym rysunku. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że wierzchołek paraboli musi znajdować się z lewej strony czwórki. Wszystko jedno, ja oznaczam zwykle na lekcji przez P, jeśli ktoś oznacza przez XW, wszystko jedno. Chodzi o wierzchołek. Na pewno pierwsza współrzędna wierzchołka musi być mniejsza od 4.
Ale czy to wszystko, co zauważyłam z mojego rysunku? Oczywiście od razu, gdyby komuś się nasunęła taka myśl, że nie do końca mam rację, bo przecież może wyglądać tak. I tutaj mamy P. I nie jest spełniona, obydwa pierwiastki nie są mniejsze od 4. Co w takiej sytuacji? Otóż dodam warunek numer 2. Dodam, że wartość funkcji, ja sobie od razu nazwę, że nazwę sobie f od x funkcją, będzie to funkcja, która stanowi lewą stronę tego równania. I zapiszę, że wartość funkcji w czwórce dla x równego 4 jest dodatnia. Zobaczcie, że ten mój przykład, tutaj wartość funkcji dla x równego 4 jest ujemna, więc jakby ta kwestia mnie tutaj nie interesuje. Więc tę sytuację mam rozpatrzoną. Tak, to jest to, co potrzebuję. No dobrze, mam komplet warunków. Pierwszy napisałam, że jest spełniony. Warunek numer 2. Delta większa od zera. Delta, czyli b kwadrat. B kwadrat to jest to, co stoi przy x, czyli m minus 1 do kwadratu, odjąć 4 razy a, a jest jedynką, razy c, c akurat tu w wypadku w tym jest 4, to ma być dodatnie. Mam do rozwiązania, zobaczcie teraz nierówność kwadratową, tutaj wzór skróconego mnożenia. Dostaję, że m kwadrat minus 2m minus 15 jest większe od zera. Liczę deltę. Uwaga, dostałam nierówność kwadratową. Każdą nierówność kwadratową liczymy, wykorzystując deltę, wyróżnik trójmianu kwadratowego do danego przypadku, danego trójmianu, tak? To nie ma związku z tą deltą, którą tutaj zapisałam. Czyli minus 2 do kwadratu, odjąć 4 razy a, tutaj razy c. Delta dosyć przyjemna, 64, pierwiastek z tej delty, oznaczam ją tutaj indeksem M8, M1 minus p, minus pierwiastek z delty przez 2a, M2, Mam. Pamiętajcie, każdą nierówność kwadratową, a taka tutaj jest, kończymy zaznaczeniem, narysowaniem paraboli powyżej osi większe od zera, to tu i tu, czyli m należy od minus nieskończoności do minus 3, w sumie od 5 do nieskończoności. Warunek drugi mam zrobiony. No to warunek trzeci. Napisałam, że P jest mniejsze od 4. Wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka jest minus b przez 2a, czyli minus b, czyli minus m plus 1, zmieniłam znaki, przez 2a jest mniejsze od 4, razy 2 zrobię niż 8, czyli minus m jest mniejsze od 7. Powiedzmy, że pomnożę przez minus 1, pamiętam o zmianie znaku, czyli m jest większe od minus 7. I warunek czwarty. F od 4 musi być dodatnie. F od 4, czyli w miejsce x wstawiam 4, czyli tu 4 i tu 4. Czyli będzie 4 do kwadratu plus m minus 1 razy x, czyli razy 4, dodać 4, to musi być większe od 0. No dobrze, to teraz to rozwiązujemy. Mam 16, dodać 4m minus 4 plus 4 większe od 0. Mam 4m większe od minus 16, czyli m jest większe od minus 4. Na końcu muszę podać część wspólną wszystkich moich przypadków. Uwaga! Pierwszy warunek był zawsze spełniony, drugi był spełniony tylko dla x-ów od minus nieskończoności do minus 3 i od 5 do nieskończoności. Ten warunek był spełniony dla m większych od minus 7, a ten dla m większych od minus 4. Jeśli ktoś ma wątpliwości, warto sobie zaznaczyć na osi. To był ten pierwszy, może nie tu, albo tutaj. Tak. Potem było większe od minus 7. Minus 7 powiedzmy, <clears throat> zaznaczę sobie tutaj. Tak, zobaczcie, gdzie jest część wspólna, a minus czwórka jest, niech będzie tutaj. O, i teraz ładnie widać, że tu jest część wspólna i tu jest część wspólna. Ostateczne rozwiązanie tego zadania to m należy od minus 4 do minus 3. W sumie od 5 Do nieskończoności.